Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że widzimy się na prognozie sierpniowej. Też wszystkiego najlepszego dla lwów, a jeżeli słuchacie tego pod koniec miesiąca, to również dla panien. Kochani, tą prognozę tradycyjnie robimy dwiema taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę miesiąca, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle, a drugą sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak uczucia, relacje, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli macie pytania do moich kart, jeżeli chcielibyście skorzystać czy to z prognozy miesięcznej, czy być może urodzinowej, to zapraszam do zapoznania się z ofertą dostępną na mojej stronie internetowej w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tymczasem spójrzmy już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych panien na sierpień. No dobrze, kochani, to spójrzmy na karty dla naszych astrologicznych panien. Pamiętajcie proszę, że żaden, nawet najlepszy rozkład tarota nie zmieni waszego życia, ale z jego pomocą wy możecie. Siódemka kielichów, czwórka monet, dziesiątka buław, ósemka monet. Patrząc na te karty, przestrogą w tej energetyce ogólnej jest to, żeby tutaj nie okopywać się na swoich pozycjach, bo tutaj dosłownie mamy taki scenariusz, że w pierwszej połowie miesiąca panny mogą sobie pewne scenariusze wyobrażać, mogą się na nie nakręcać, a potem chcieć trzymać się tych scenariuszy kurczowo, co może wnosić ciężkość. Ta atmosfera, ta energetyka zmienia się dopiero pod koniec miesiąca. I patrząc na te karty pojedynczo, tutaj największe zamglenie poznawcze może być w pierwszym tygodniu. W pierwszym tygodniu sierpnia może być trochę chaosu, ponieważ Merkury, czyli po pierwsze planeta władająca znakiem Panny, po drugie planeta przebywająca w Pannie na początku sierpnia i po trzecie planeta odpowiedzialna za analizę i za komunikację będzie wchodził w ruch wsteczny, a to zazwyczaj powoduje dużo zamieszania w komunikacji, kiksów komunikacyjnych, nieporozumień. I tutaj tak naprawdę na początku sierpnia może być taka atmosfera, że nie wiadomo, o co chodzi. I Też, droga Panno, być może warto nie wykonywać tutaj w cudzysłowie gwałtownych ruchów na początku miesiąca, dlatego że właśnie może być sporo chaosu informacyjnego. Też ta siódemka kielichów przestrzega przed rozproszeniem energii, czyli być może w obszarze zawodowym będziesz mieć kilka zadań i nie będziesz wiedzieć, za które się zabrać, w wyniku czego zaczniesz kilka rzeczy i nie skończysz żadnej i to już jest rozproszenie energii. To też w takich codziennych sytuacjach może się manifestować jako sprzątanie mieszkania, gdzie zaczynacie w kilku miejscach naraz, potem żadne miejsce nie jest sprzątnięte, a mieszkanie jest rozgrzebane. Natomiast tutaj silną przestrogą jest to, żeby właśnie nie nakręcać się na jakieś scenariusze, które Wam się w głowie pojawią. To jest taka energia, że dociera do Was jakaś informacja, czy odnotowujecie jak, jakąś, jakiś fakt, jakąś rzeczywistość. No przykładowo, widzicie, że na przykład szef w pracy ma niezadowoloną minę i to jest ta pierwsza myśl. Natomiast ona jakoś zaczyna w Waszej głowie urastać, rozpychać się łokciami i pod koniec dnia już myślicie, kurczę, no chce mnie zwolnić. I to jest właśnie takie typowe nakręcanie się tutaj na scenariusze, więc warto wyłapywać te myśli, warto się od nich trochę dystansować. Natomiast no, ta karta jest dosyć podchwytliwa, bo żeby tutaj móc skorzystać z tych rad, w ogóle trzeba wyłapać to, że ja mam jakąś narrację wewnętrzną w mojej głowie i właśnie te myśli mi się nakręcają. I mam takie poczucie, że te nakręcające się myśli mogą powodować właśnie taką tendencję do zablokowania się w pewnych kwestiach, do okopania się na pewnych pozycjach. No, przykładowo też w obszarze zawodowym być może stwierdzicie, albo zrobimy po mojemu, albo nie zrobimy wcale, bo w tym drugim tygodniu jest taka energia, nie ustąpię nawet na milimetr. I też ten miesiąc dla panien, ten sierpień może być trochę bardziej wymagający, również dlatego, że Mars, czyli planeta odpowiedzialna za działanie, ale też wnosząca napięcie, jakieś przeciążenia, jest w znaku powietrznych bliźniąt i z tego znaku przez cały sierpień będzie robił aspekt napięciowy do waszego znaku, do znaku Panny. I to jest taki aspekt, który nie do końca sprzyja elastyczności, więc tutaj warto się w tym drugim tygodniu obserwować i zastanawiać się, czy faktycznie ja jestem teraz elastyczny, czy być może właśnie się usztywniłem, usztywniłam, czy mi to służy, czy długofalowo służy to tym celom, które chcę osiągnąć. Ponadto ten drugi tydzień sierpnia może też wnosić dla panien taką zachowawczość, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy. Tutaj wręcz może się to też przeradzać w jakąś ciężkość. Jeszcze spojrzymy na kwestie finansowe, natomiast droga panno, no możesz tutaj mieć taką skłonność do oglądania złotówki z każdej strony i do takiego podejścia, że jeżeli czegoś nie było w budżecie, to nie ma w ogóle takiej opcji, żeby to rozważyć.
I też, kochani, w tej czwórce monet czasami warto się przyjrzeć, czy oszczędzanie jest nawykiem, który nas wspiera, czy być może jest czymś, co praktykujemy od bardzo dawna i tak naprawdę już trochę nas to uwiera, mimo że nie musielibyśmy tego robić, więc też ta czwórka monet zachęca tutaj do sprawdzenia. Natomiast no, całościowo ten środek miesiąca dla panien może być o tym, że tutaj panny będą chciały funkcjonować w swoim comfort zone, w jakiejś takiej, w jakiejś takiej swojej skorupie, natomiast tak jak powiedziałam, to może powodować ciężkość. No, taką największą radą od kart na te pierwsze trzy tygodnie sierpnia będzie właśnie jakaś elastyczność poznawcza. Być może nie podejmowanie decyzji od razu, dopytanie o różne rzeczy, spojrzenie na różne sprawy z różnych perspektyw i nie stawianie oporu, bo ten środek miesiąca jest bardzo o takiej energii oporowania, że no jeżeli nie zrobimy po mojemu, no to ja tutaj uniemożliwię jakieś różnorakie działania, czy to na polu zawodowym, czy na polu domowym, tak zwany włoski strajk. Ten trzeci tydzień jest w dziesiątce buław i ta karta może wnosić, że tutaj panny będą miały bardzo dużo różnorakich obowiązków, więc droga panno, jeżeli słuchasz tego być może pod koniec lipca, być może na początku sierpnia, to też staraj się rozsądnie wpuszczać nowe zobowiązania, obowiązki do swojego życia. Nie zostawiać wszystkiego na ten trzeci tydzień, bo tutaj możesz mieć po prostu dużo, możesz mieć ciężko i czasami to chodzi o obowiązki zawodowe, a czasami to też chodzi o jakieś zobowiązania życiowe, bo już sobie umówiłeś, umówiłaś lekarza, musisz oddać auto do mechanika, odebrać dzieciaki z wyjazdu wakacyjnego. Tutaj jest gwiazdka i oczywiście podstaw właściwe. Ponadto też karty zachęcają do tego, żeby tutaj nie przedźwigać się, szczególnie jeżeli właśnie będziecie nosić jakieś ciężary, to żeby uważać na kręgosłup i się nie przedźwigać. Też tutaj właśnie karty w tej środkowej części miesiąca szczególnie w relacjach przestrzegają przed takim, przed taką postawą stosowania nacisków, stosowania oporu, bo to może być kontrskuteczne. I tak jak powiedziałam, ta atmosfera się zmienia pod koniec miesiąca. Tutaj mamy ósemkę monet. Tutaj panny mogą chcieć się skupiać na pracy, natomiast tej pracy może być sporo. Tutaj pod koniec miesiąca mogą się też pojawić nadgodziny. Natomiast różnica między dziesiątką buław a tą ósemką monet jest taka, że w dziesiątce buław no ta praca nas już dociąża, jest jej za dużo, a w ósemce monet ona się trochę pali w rękach, ta robota jakoś, jakoś idzie, więc ta druga połowa sierpnia faktycznie może być dociążona pod kątem obowiązków zawodowych, domowych, pod kątem wykonywanych zadań, natomiast ta końcówka miesiąca raczej się będzie skupiać tutaj na sprawach zawodowych. Też panny mogą chcieć analizować ten sierpień, mogą się zastanawiać nad jakimiś potencjalnymi usprawnieniami, natomiast w tej ósemce monet mamy też przestrogę, jeżeli chodzi o relacje, żeby tutaj jakoś nadmiarowo nie drążyć, nie czepiać się o szczegóły, by mieć po prostu sporo, sporo wyrozumiałości i tak naprawdę to też jest rada na cały ten miesiąc, żeby dać rzeczom i sytuacjom czas, żeby być wyrozumiałym, sprawdzać tutaj różne punkty widzenia, bo ta elastyczność może Wam w tym sierpniu, kochani, bardzo pomóc w nawigowaniu w tych różnych sytuacjach i relacjach. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj nie mam zdefiniowanych partnerów czy partnerek. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to mogą się pojawić jakieś propozycje pod koniec miesiąca, natomiast kochani, sprawdźcie, czy na pewno dobrze rozumiecie, na czym dana praca polega, bo mam takie poczucie, że początkowo dana oferta może być niejasna, a pod koniec tego okresu może się okazać, że tej pracy jest więcej, czy być może jest cięższa, czy zawiera jakieś elementy, których się nie spodziewaliście. Więc tutaj w przypadku osób, które tej pracy szukają, faktycznie warto sprawdzić wszystkie szczegóły i podrążyć. Tak te karty wyglądają i spójrzmy na relacje. As buław, sprawiedliwość, umiarkowanie. Początek sierpnia w relacjach dla panien może być intensywny. Ten as buław to jest tradycyjnie karta tego, że rozpiera nas energia. Jesteśmy pełni sił witalnych, więc tutaj panny mogą mieć duży potencjał do inicjowania działań właśnie w relacjach, czy to partnerskich, czy przyjacielskich. Też mogą być to działania kreatywne. Ponadto ten as buław często mówi o fizyczności. Tutaj może Was rozpierać energia, którą możecie chcieć w cudzysłowie przepalić na różnorakie aktywności fizyczne, więc możecie zachęcać bliskich i przyjaciół do pójścia z Wami na rower, na rolki, na siłownię, na trekking, na, na spacer. I mm, to może być taki zryw na początku miesiąca. Natomiast też przestrogą z tych kart jest to, żeby sprawdzać, droga panno, jak Ty reagujesz w relacjach, bo tutaj, tak jak powiedziałam, przez cały sierpień Mars będzie na Ciebie oddziaływał kwadraturą, czyli tym aspektem napięciowym i ten as buław może też wnosić, że reagujesz energicznie, reagujesz tak, jak jest na obrazku, czyli pałką w łeb, jesteś trochę krótszy, trochę krótsza, przereagowujesz i tutaj, gdyby tak było, to te działania mogą bardzo szybko zostać rozliczone, bo natychmiast mamy kartę sprawiedliwości. Ta karta sprawiedliwości może wnosić po pierwsze ocenę tych działań zainicjowanych na początku miesiąca. To może być ocena na zasadzie, czy warto kontynuować, czy mi się to podoba, czy partnerowi się to podoba, czy dzieciom się to podoba.
I być może zdecydujecie, że jednak nie, że fajnie było spróbować, ale że to nie dla Was. Ale też ta sprawiedliwość może wnosić ocenę tutaj jakichś pochopnych działań, jakichś pochopnych reakcji. W ogóle ta sprawiedliwość w środkowej części miesiąca to jest taka energia na zasadzie, kochani, musimy porozmawiać. To też może być energia taka rozliczeniowa w relacjach przyjacielskich. Tutaj możliwe są różnorakie rozmowy mające na celu czy to ocenę zdarzeń przeszłych, jakiegoś obecnego stanu faktycznego i ustalenie dalszego planu. Być może też dla części panien tutaj w tej pierwszej połowie sierpnia w relacjach będą przeważały jakieś działania prawno-administracyjne. To mogą być różne tematy, natomiast no, może być też tak, że po prostu wiecie, że macie coś do odhaczenia w sądzie, w urzędzie i zbieracie się do tego przez pierwszą połowę miesiąca i zabiera Wam to sporo energii, być może też dużo o tym rozmawiacie i to wychodzi w tym układzie relacyjnym. Natomiast mam poczucie, że po tej, po tej rozliczeniowej, środkowej części miesiąca może zapanować trochę spokoju w relacjach, by nie powiedzieć zawieje nudą, bo mamy kartę umiarkowania. Natomiast to umiarkowanie ma ten plus, że ono uwzględnia potrzeby obu stron, więc być może na kanwie, na fali tych rozmów w karcie sprawiedliwości panny ze swoimi rozmówcami czy rozmówcy, rozmówczyniami wypracują jakieś rozwiązania, które, znajd- które będą złotym środkiem dla, dla obu stron. I warto tego złotego środka szukać właśnie przy tych rozmowach. Warto sprawdzać, na czym nam zależy, jakie mamy potrzeby. Natomiast tutaj w relacjach też pod koniec miesiąca możliwy jest po prostu przestój. I droga panno, to też się tak może manifestować, że żadne jakieś zaproszenia nie spadną Ci z nieba. Tutaj może być raczej taka cisza, natomiast jeżeli zależy Ci na wyjściach, no to pamiętaj, że masz sprawstwo i też możesz inicjować kontakt, być może też na fali tego asa buław, umawiając spotkania pod koniec miesiąca. Tak to, kochani, wygląda i jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj też nie mam partnerek czy partnerów, mam natomiast taką energię trochę romansową. Tutaj w powietrzu może wisieć pożądanie, może się trafić jakaś okazja do skorzystania z fajnej przygody, natomiast mam poczucie, że gdyby panny chciały konkretyzować status tej relacji, to może się okazać, że po drugiej stronie zapadnie cisza i osoba się wycofa. Więc to jest raczej taka historia o krótkiej przygodzie i droga panno, jeżeli czujesz, że to jest dla Ciebie, to super, być może skorzystasz z tego potencjału, a jeżeli nie, to oczywiście możesz w to nie wchodzić.
Pamiętajcie proszę, że to są energie dopasowane do Waszego znaku słonecznego i jeżeli chcecie uzyskać indywidualne wskazówki na konkretne partnerstwo, dowiedzieć się, co można usprawnić, żeby związek funkcjonował lepiej, żeby było spokojniej, czy być może jesteście singlem i szukacie miłości i chcielibyście sprawdzić, kiedy możecie ją znaleźć, to zapraszam do konsultacji oferty na stronie w w w. I spójrzmy już na pracę. Piątka buław, siła, trójka monet. Na początku miesiąca w obszarze zawodowym panny mogą doświadczać jakichś tarć, natomiast tutaj karty też podpowiadają, że kochani, ze wszystkim sobie poradzicie i ta współpraca pod koniec miesiąca będzie już przebiegała dużo bardziej płynnie i gładko. I patrząc jeszcze pojedynczo, no ten po-, początek miesiąca jest w piątce buław, to jest energia konfliktu, tego, że tutaj dosyć łatwo wchodzimy w takie wysokie tony, dosyć łatwo się eskalujemy, co jest dosyć spójne z tą energią asa buław i kontekstem astrologicznym. Natomiast droga panno, też być może warto to uwzględnić, jeżeli masz jakieś ważne rzeczy do załatwienia w obszarze zawodowym, to być może warto spróbować załatwić je raczej w drugiej połowie miesiąca. Ponadto, jeżeli jesteś na jakichś spotkaniach, czy z kimś rozmawiasz i czujesz, że wewnętrznie już się zaczynasz gotować, to być może warto poprosić o przerwę, warto sprawdzić, czy da się dane spotkanie przełożyć i ochłonąć. Może być też tak, że ten początek miesiąca będzie, będzie tutaj w jakiejś energii konkurencji. Być może kilka osób będzie chciało wziąć ten sam dzień urlopu i nie będzie to możliwe. Być może kilka osób będzie się zgłaszało do wykonania jakiegoś zadania. Ta karta też w ten sposób może się realizować. I ogólnie tutaj też jest takie przesłanie, żeby po pierwsze nie robić rzeczy na siłę wbrew sobie, ale też karty podpowiadają, że w tym obszarze zawodowym dużo więcej zyskasz łagodnością, dyplomacją, szukaniem złotego środka niż wywieraniem nacisku i okopywaniem się na swoich pozycjach. Ponadto też karty podpowiadają, że tutaj co by się w tej pracy nie pojawiło, to dzięki swoim przeszłym doświadczeniom zawodowym, które masz już zintegrowane, jesteś w stanie sobie, droga panno, tutaj poradzić ze wszelkimi sytuacjami. Ponadto być może też dla części osób w drugiej połowie miesiąca do współprac, przy współpracach będzie wybijała kobieta spod znaku lwa. Ktoś taki może tę współpracę zasilać swoim doświadczeniem, natomiast też właśnie tutaj warto sprawdzać i zadbać o to, żeby interesy różnych stron w tych współpracach były uwzględniane i żeby nie robić rzeczy na siłę. I ten koniec miesiąca jest już pokazany właśnie w trójce monet, czyli w takiej działającej współpracy, w takiej współpracy, gdzie działając w grupie osiągamy więcej niż w pojedynkę. Natomiast przy tej trójce monet trzeba się upewnić, że wszystkie strony wiedzą, na czym stoją, zadania są jasno podzielone, Cel końcowy, efekt końcowy jest jasno określony, wszyscy wiemy, do czego dążymy. Tutaj, żeby ten cel mógł zostać osiągnięty, też ważna będzie konsekwencja i wytrwałość. Być może też pod koniec miesiąca pojawią się szanse i okazje dla panien na podniesienie jeszcze odrobinę swoich kwalifikacji zawodowych w ramach wykonywanych obowiązków. Tak to wygląda. No, im głębiej w sierpień, tym lepsza atmosfera tutaj w tym obszarze zawodowym. I spójrzmy na finanse. Paź buław, czwórka mieczy, wisielec. Patrząc na te karty w finansach, no sierpień może być trochę o zastoju, o tym, że te finanse nie płyną. I być może u podłoża takich historii też leżą jakieś wyjazdy, być może panny gdzieś po prostu pojechały na wakacje i te kwestie finansowe odkładają na później. To też jest możliwy scenariusz. Natomiast patrząc na te karty pojedynczo, no początek miesiąca w paziu buław może wnosić jakieś perspektywy, horyzonty na pozyskanie nowych finansów. To mogą być jakieś szanse i okazje, które być może panny właśnie chciałyby chwycić, którymi mogą być zainteresowane. Natomiast w tej dalszej części miesiąca jest czwórka mieczy i wisielec, które wnoszą, że ta szansa i okazja może bardzo szybko zostać zastopowana, że tutaj no, ta energia w finansach może nie płynąć i też gdyby panny czekały na jakieś spływające finanse, na jakieś przelewy, być może zwroty, to wypłatę jakichś środków, to te działania mogą się przedłużać i też nie jestem pewna, czy one w sierpniu w ogóle na konto panien trafią, bo tutaj mamy takie solidne zawieszenie, na jakieś środki trzeba będzie poczekać. Natomiast być może, droga panno, jest to całkiem niezły czas, żeby sprawdzić stan Twoich finansów, zrobić analizę, bo tutaj też karty mogą podpowiadać taki scenariusz, że te finanse mogą być w cudzysłowie trochę chore, bo czwórka mieczy to też jest karta choroby, więc być może warto przyjrzeć się skrupulatnie tym kwestiom finansowym, przeanalizować budżet i też karty podpowiadają, że możliwe są tutaj zmiany punktów widzenia na pewne kwestie. Tak więc być może ten przestój właśnie jest po to, żeby sobie pewne, pewne wydatki, pewne pozycje w budżecie przewartościować. I tak jak powiedziałam, te finanse w drugiej połowie miesiąca mogą być wstrzymane, mogą nie płynąć i jest to też dosyć spójne z tym kontekstem astrologicznym i tym, że Merkury jest w retrogradacji. I spójrzmy, kochani, na wyzwania. Siódemka monet, król buław, królowa kielichów.
Na początku miesiąca pannom może brakować trochę cierpliwości. Być może, kochani, będziecie doświadczać sporo napięcia wewnętrznego i chcielibyście je rozładować poprzez działanie. Natomiast karty mimo wszystko zalecałyby wykazanie się cierpliwością i poczekanie, aż rzeczy nabiorą jasności. Więc tutaj, droga panno, być może warto wziąć kilka głębokich oddechów i poczekać, dać rzeczom czas. Natomiast ta siódemka monet może też podkreślać znaczeniowo to, że tutaj finanse będą wstrzymane w tym sierpniu. Ponadto mamy też w wyzwaniach kartę Króla Buław i tematycznie podkreśla nam to ten wątek wywierania nacisku i to, o czym mówiłam w obszarze zawodowym, że droga panno, możesz w sierpniu więcej ugrać dyplomacją niż presją i wywieraniem nacisku. Ponadto ten Król Buław też jako karta osobowa może wskazywać na mężczyznę spod znaku ognistego lew, baran, strzelec. Być może ktoś taki będzie jakoś problematyczny, na przykład ze względu na swoją autorytarność. I też, droga panno, ta karta przestrzega przed tym, że jeżeli ty masz dużo energii, to rozstawiasz wszystkich po kątach. To jest ciemna strona tej karty i prosi o to, żeby tutaj uwzględniać to, że nie wszystkich tak samo jak ciebie właśnie na początku miesiąca ta energia może rozpierać. Mamy też w wyzwaniach taki scenariusz, że w ogóle pannom może być trudno pogodzić działanie z emocjami i też, kochani, karty podpowiadają, że warto by było się tymi emocjami mądrze opiekować w sierpniu, po to, żeby one Was nie zalały i nie porwały. Was i być może też w konsekwencji osób z Waszego otoczenia. To są takie główne wątki w wyzwaniach. Tak się ta prognoza dla Was prezentuje. Dzięki za jej obejrzenie. Jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Dziękuję też wszystkim osobom, które systematycznie zostawiają łapkę w górę, dają suba, dają komentarz. Dzięki też za wszystkie Wasze wiadomości prywatne z weryfikacjami tych prognoz. Natomiast jeżeli, droga panno, chciałbyś i chciałabyś skorzystać z pytań indywidualnych o to, która opcja będzie korzystniejsza, jak mogą wyglądać Twoje wakacje, kiedy znajdziesz miłość, jak się przygotować do rozmowy rekrutacyjnej i jaki może być jej wynik, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową, tam jest pełna oferta. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.